Nieznana historia świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiaj kontynuujemy temat starożytnego Egiptu. Ostatnio mówiłem o nieznanych nam technologiach, które były obecne wśród Egipcjan, które posłużyły, przyczyniły się do powstania różnych dzieł sztuki, różnych monumentów, budowli w czasach starożytnych. Tak przynajmniej można to odczytać z historii. Natomiast no właśnie, jak należy postrzegać cywilizacje starożytne? Dzisiaj na przykładzie star- cywilizacji starożytnego Egiptu postaram się to przedstawić, dlatego że no tak, z jednej strony mamy opinię naukowców, badaczy, egiptologów, bo dzisiaj opowiadam o Egipcie, którzy twierdzą, że Egipcjanie rozwinęli się z, poprzez wiedzę swoich przodków, poprzez wznosili budowlę siłą własnych mięśni, że to wszystko było możliwe, że ich podejście do rzeczywistości umożliwiało rozwój cywilizacji naprawdę bardzo zaawansowanej. No, a z drugiej strony mamy głos badaczy niezależnych, którzy twierdzą, że było to zupełnie niemożliwe, że bez konkretnych środków technologicznych, które, którymi my dzisiaj dysponujemy, albo nawet nie dysponujemy, że tylko za pomocą po prostu bardzo wyrafinowanej techniki można było do czegoś takiego dojść, że Egipcjanie sami z siebie no, nie, nie byliby w stanie po prostu stworzyć kultury technicznej. Więc jak to wszystko było? Postaram się to wyjaśnić, choć, choć nie będzie to takie proste. Przedstawię na, na początku taki tekst napisany przez pana Przemysława Majkę pod tytułem Wierzenia starożytnych Egipcjan. I ten tekst posłuży mi do tego, aby w krótki sposób oczywiście przedstawić wam, jak wyglądał światopogląd starożytnych. Jak to było według właśnie tych starożytnych ludów, jak przedstawiał się świat.
I na tej podstawie, na podstawie tego tekstu bardzo łatwo już później będzie można po prostu zidentyfikować, jak tak naprawdę przebiegał ewentualny rozwój tej cywilizacji. Więc zaczynam. Faraon został ogłoszony Bogiem i jako taki rządził tak światem widzialnym, czyli państwem, jak i światem sił nadprzyrodzonych, czyli chociażby wylewami Nilu. Nikt na ziemi nie był mu równy, stąd na reliefach z tego okresu postać władcy przewyższała wielokrotnie innych ludzi. Z czasem pozycja królów zaczęła maleć, im wyższe stawały się piramidy, tym bardziej rosło znaczenie kapłanów i arystokracji. Formalnie faraon nadal rządził despotycznie, ale już nie sam, lecz z pomocą całego zastępu wezyrów i arcykapłanów. W efekcie malało również religijne znaczenie władcy. Króla Boga zaczęto postrzegać jako syna Bożego, a później jako odbicie Boga. Dłuższa tytulatura zakrywała jedynie powolny upadek królewskiego kultu. Rosła za to siła kapłanów. Zamknięcie w swych świątyniach, poświęceni modłom, naukom i rządzeniu, mieli czas na to, by wypracować złożony system religijny oparty na dawnych wierzeniach i, i odzwierciedlający ich poglądy. Przywilejami, jakimi dawniej cieszył się król, uroczysty pogrzeb i zaliczenie w poczet bogów po śmierci, zaczęła się szczycić cała kapłańska elita. Nieuniknione konflikty między kapłanami przybierały formę sporów religijnych, zaś wyniki konfliktów wpływały nie tylko na siłę poszczególnych świątyń, ale również na pozycję, jaką zajmowali ich bogowie. Stąd też nieustanna fluktuacja bogów, którzy raz sprawowali władzę monarszą na niebie, na przykład Bóg Słońca Re, by za jakiś czas utracić ją na rzecz kogoś innego, w tym przypadku Amona, pana siły sprawczej morskich fal i przeznaczenia. Jednakże religia starożytnego Egiptu nie była wyłącznie dziełem kapłanów. Co prawda, to oni tworzyli skomplikowaną frazeologię i wiedzę religijną, lecz jej odbiorcami byli pracujący dla nich chłopi. Ci zaś oddawali cześć temu, co było im bliskie, zwierzętom i bogom szczęścia, radości, płodności i obfitych plonów. Rytuały wymyślane przez kapłanów stopniowo odbiegały od chłopskich oczekiwań, stawały się sztywne, formalne i niezrozumiałe. Prawdziwy kryzys władzy, a także religijności przypada na tak zwany pierwszy okres przejściowy. Głód, bunty chłopskie, nieudolne rządy oraz poszukiwanie nowych środków religijnej ekspresji przyniosły poważne zamieszanie i zmianę dotychczasowych obyczajów. Rabunki grobów zmusiły kapłanów do zastąpienia piramid ukrytymi grobowcami. I te były plądrowane, ale niewątpliwie ich budowniczowie mieli nadzieję ocalić życie pozagrobowe swoich panów. Niezadowolenie społeczne doprowadziło do tego, że świątynie zaczęły organizować nową formę, kult pielgrzymki bogów.
W ich trakcie lud mógł popatrzeć na posągi bogów, zetknąć się z dotychczas niedostępnym sakrum oraz poprosić opatrzność o wstawiennictwo. Prośby zapisywano na małych skorupkach lub skrawkach papirusu, zwykle w formie pytania twierdzącego, tak aby bogowie naturalnie przychylili się do życzenia. Papirus przekazywano kapłanom, którzy wyrażali wolę Boga, niosąc posąg na prawo, co oznaczało tak, lub na lewo, czyli nie. W momencie zjednoczenia obu Egiptu w kraju istniały setki kultów. Żaden nie został zakazany. Niektóre świątynie związane z aktywniejszymi ośrodkami wchłonęły swoich konkurentów. Część, część zwyczajów zanikła, część połączono ze sobą. Proces ten trwał przez cały okres istnienia religii. Realne polityczne wydarzenia przenoszono w świat bogów. Ważniejsi bogowie przyjmowali imiona i charakterystyki pomniejszych. Postaci bogów zlewały się ze sobą, nabierały podwójnej, potrójnej, a nawet poczwórnej tożsamości. Kapłani stanęli przed dylematem, jak wytłumaczyć przemianę Boga jednego w drugiego, jak racjonalnie połączyć ze sobą sprzeczności. Kilkakrotnie próbowano przekuwać liczne wierzenia w jeden spójny system religijny, jednakże szybko zanikał on w mrowiu innych koncepcji. Tworzeniem teorii zajmowali się kapłani. Niemniej religię starożytnego Egiptu cechował brak doktrynerstwa. Stare zwyczaje podtrzymywano ze względu na tradycję, a nie z powodów ideologicznych. Nie rozstrzygano problemów religijnych poprzez eliminację poglądów przeciwników, lecz inkorporowano je do własnych nauk, tak aby z czasem stały się elementem tradycji formy dopuszczonej przez kapłanów. Oczywiście utrudniało to pracę następnym pokoleniom kapłanów, którzy musieli opanować ogromną spuściznę przodków, co gorsza, nie skodyfikowaną, a zawartą w całym zbiorze skomplikowanych gestów i rytuałów. Więc jaki obraz, tak na pierwszy rzut oka, wyłania się z tego tekstu? Na pierwszy, no oczywiście należy wspomnieć o tym, o czym mało się mówi, bo przyjęło się, że to faraon czy król rządził państwem. No niby tak, formalnie tak, ale tak naprawdę to jeszcze większą władzę mieli, tak jak jest tutaj w tym tekście opisane, opisane arcykapłani, którzy publicznie się nie ujawniali, którzy byli najbliżej Boga. Nawet sam faraon nie miał wstępu do poszczególnych pomieszczeń, świątyń na przykład, co jest ważne, dlatego że kapłani byli bezpośrednim przekaźnikiem myśli stwórców, bogów w czasach starożytnych. Natomiast faraon z czasem stał się taką, taką osobą przede wszystkim przeznaczoną dla ludu. To była wizytówka państwa dla ludu. On był po prostu osobą publiczną, każdy o nim wiedział i no, nie było tutaj w tym niczego ukrytego. A kapłani, sprawując, będąc w ukryciu, sprawowali taką właśnie niejawną władzę Dysponowali naprawdę bardzo dużym tutaj wachlarzem możliwości wpływania na decyzje polityczne, religijne władcy, króla, czy też tak w Egipcie faraona. Natomiast przechodząc już do tego, co możemy wywnioskować, jak wyglądało życie Egipcjan. No z tego tekstu wynika bardzo jasno, że Egipcjanie, ci prości ludzie, jak i również ci, którzy sprawowali władzę, ta elita, była owładnięta kultem, była owładnięta różnymi po prostu zwyczajami religijnymi, które nijak mają się do rozwoju cywilizacyjnego, do rozwoju cywilizacji technicznej. Więc jak to jest możliwe, że ludzie, którzy mają, znaczy mieli bardzo archaiczne, mieli bardzo archaiczny światopogląd w ogóle, mogli stworzyć coś, co przyrównać można do świata współczesnego pod względem technologii, a nawet wykraczającego i to znacznie poza ten nasz świat dzisiejszy, współczesny. Jest to dosyć, jest to w zasadzie nie do wytłumaczenia, no bo w jaki sposób ludzie, którzy byli zawładnięci jakimiś archaicznymi wierzeniami religijnymi, którzy interpretowali poszczególne wydarzenia polityczne, katastrofy naturalne w taki sposób bardzo magiczny, którzy uważali, że szczęście, dobrobyt uzależniony jest od woli bogów, bogów niedostępnych, którzy gdzieś tam z nieba na to wszystko patrzą. Jest to raczej bardzo mało prawdopodobne, aby taki lud mógł w ogóle rozwinąć jakąkolwiek cywilizację, nawet nie cywilizację, ale kulturę techniczną. Natomiast oprócz tego, co teraz mówię, no nie da się zaprzeczyć temu, że faktycznie Egipcjanie, starożytny Egipt był cywilizacją techniczną. Być może jest to trochę dziwne to, co teraz mówię i to, co wcześniej powiedziałem, no ale tak to wygląda. Więc na przykład wśród Egipcjan <clears throat> możemy rozpoznać wiedzę, która pochodziła naprawdę z jakiegoś bardzo wysokiego poziomu, którą próbowano, którą Egipcjanie próbowali wcielić w ramach swojego światopoglądu, w ramach swojej wiedzy, jaka wtedy obowiązywała. I na przykład przykładem tego typu jest model kuli ziemskiej, który według Egipcjan Ziemia, tutaj przedstawiam to zdjęcie, był, jest wpisana w taki jakby kwadratowy okrąg i poszczególne elementy tego świata były zamknięte w kulistych sferach, czyli wiedza na temat kształtu Ziemi w jakiś sposób był próbowany, ktoś próbował przekazać takie informacje, natomiast Egipcjanie nie, nie, nie bardzo wiedzieli, co z tym zrobić, próbowali tutaj nadawać sens tej wiedzy w ramach ich po prostu wiedzy. Druga rzecz, no, prawdą jest to, że Egipcjanie przecież byli bardzo dobrzy, jeżeli chodzi o astrologię, jeżeli chodzi o na przykład leczenie, było znane uzdrawianie przez sen i na przykład w czasie takiego uzdrawiania stymulacja słowna kapłana przyczyniała się do tego, że badany pacjent odbywał podróż astralną do istot duchowych i tam u tych istot następowało uzdrowienie. Jest to opisane w zapiskach egipskich, jest to bardzo ciekawe. Na przykład niektóre przedmioty egipskie były nośnikami energii Ziemi i kosmosu. Bardzo ciekawie to opisał radiesteta Leszek Matela. Pozwólcie, że krótko przytoczę to, co napisał o Egipcjanach. Adepci magii egipskiej byli wtajemniczani w rytuały zamykania czynnych energii wszechświata w przedmiocie, obrazie bądź zbiorze znaków i symboli zgodnie z potrzebami osoby, której pomagali. Gdy talizman wykonany był specjalnie dla konkretnego człowieka, umieszczano na nim symbol reprezentujący daną osobę, na przykład znak zodiaku, magiczne imię lub odpowiednią liczbę mm, osobistą. W ogóle według Egipcjan świat jako taki materialny, on był emanacją świata energetycznego. Według Egipcjan energia była nazywana mianem Heka. Następnie, aby powstała, aby zakląć energię w materię, potrzebna była intencja, czyli siu, i sam akt spełnienia, jakby zamknięcia tej energii w materii opisany był jako hu. Nawet analizując mity, już nie tylko egipskie, ale w ogóle starożytne, sumeryjskie też, to można wysnuć na ich podstawie taką, takie wnioski, że no, świat nie powstał w, w ramach wielkiego wybuchu, jakby chcieli tego fizycy, ale on istniał od zawsze, rozwijał się zawsze i jest to zgodne z tym, co mówią na przykład fizycy kwantowi, że świat po prostu jest emanacją tego, tej rzeczywistości energetycznej, która tak naprawdę no, nigdy się ani nie rozpoczęła, ani się też nigdy nie skończy, po prostu jest wieczna. I o tym, w jaki sposób wiedzieli Egipcjanie, oni nie potrafili tego opisać w sposób naukowy, dlatego że do takiej wiedzy po prostu nie mieli dostępu, nie rozumieli w ten sposób. Oczywiście znane są opisy technologii bogów, różnych pojazdów, różnych broni, które to opisy, jak sami wiecie, również nie są dosłownym przekazem tego, co widzieli na własne oczy, tylko Próbowali starożytni przekazać przede wszystkim sposób działania tych broni, co one wywoływały, czyli one były opisywane jako na przykład burza piaskowa, jako trąba powietrzna, w taki bardzo abstrakcyjny sposób, dlatego że oni po prostu technicznie nie ogarniali tego, tych, tych wszystkich technologii, nie potrafili w sposób techniczny opisać poszczególnych broni, czy to pojazdów, którymi poruszali się, które stosowali przedstawiciele kultur pozaziemskich. Więc jak widać, Egipcjanie, czy w ogóle ludy starożytne, wydaje się, że rozwinęły się w taki oto sposób. W czasach bardzo zamierzchłych, prehistorycznych, można by powiedzieć dzisiaj, rozwijały się kultury bardzo technologicznie rozwinięte, kultury pozaziemskie, bym powiedział, które tutaj sprowadziły na Ziemię swoją technologię, w ramach której rozwinęli również szeroko pojętą inżynierię genetyczną. Stworzeni zostali między innymi ludzie, ale inni również mieszkańcy naszej planety, cała flora, fauna. Później te cywilizacje, no, z niewiadomych tak naprawdę powodów, one opuściły naszą planetę. Nastąpił kataklizm jakieś trzynaście tysięcy lat temu i później y, oczywiście te przedstawiciele tych cywilizacji w jakimś stopniu powrócili na Ziemię, ale ludzie, którzy dzisiaj uważani są za twórców starożytnych cywilizacji, oni tych cywilizacji nie stworzyli, tylko odziedziczyli to, co pozostało po jeszcze wcześniejszych cywilizacjach. I kontakt, powtórny kontakt z przedstawicielami tych cywilizacji pozaziemskich, którzy w starożytności również ingerowali w sprawy ludzkie, przyczynił się do tego, że jakaś wiedza została im przekazana, oni to opisali według siebie i dzisiaj tak naprawdę mamy różne mity, różne zapiski, które w większości przypadków są niezrozumiałe, dlatego że oni już tej wiedzy tak bardzo nie rozumieli, starali się ją w jakiś sposób przekazać, ale to niekoniecznie miało taki no, wiarygodny efekt. Niektórzy z Egipcjan, tak jak dzisiaj opowiadam o tej cywilizacji, byli w stanie pewne rzeczy tutaj pojąć, tym bardziej, że no tak jak kapłani byli w kontakcie bezpośrednim z tymi bogami, jak to określili starożytni. Natomiast cała reszta Tak naprawdę uwikłana była w te archaiczne po prostu wierzenia, w archaiczny światopogląd i żadnej tutaj jakości nowej po prostu nie można było wprowadzić z tego poziomu. Więc no, prawda o cywilizacjach starożytnych jest taka, że one tak naprawdę nie rozwinęły się w takim stopniu, jak chcieliby tego naukowcy. Natomiast jest to po pierwsze efekt przede wszystkim działania jeszcze wcześniejszych technicznych kultur, które faktycznie tutaj na Ziemię przyniosły wiedzę i technologię. No i jakiś wkład w to wszystko, no pewnie mają te, te starożytne ludy, bo one starały się kopiować to, co zostało na przykład wzniesione wcześniej, starali się tą wiedzę w jakiś sposób dalej roz-, przekazywać, natomiast y, nigdy nie doszli do takiego y, momentu, powiedzmy, zaawansowania, aby mogli dorównać tym wcześniejszym cywilizacjom. Więc y, no, naszych przodków należy rozumieć jako raczej bardziej archaicznych mieszkańców naszej planety niż mogłoby to się ogólnie wydawać, dlatego że, tak jak powiedziałem, największy rozwój był w czasach, o których w ogóle nic nie wiemy, w czasach prehistorycznych, tysiące, dziesiątki tysięcy lat temu, kiedy naprawdę na Ziemi rozwijały się potężne techniczne kultury. Tak więc mam nadzieję, że wyjaśniłem, na czym, jak należy w ogóle postrzegać te cywilizacje starożytne. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe. Ja już bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia już w kolejnej audycji. Cześć.